Dobra, witajcie w następnym odcinku z tej. Ja dzisiaj będę pisał to na YouTube. A najgorszą rzeczą, co nie lubię robić święta, to jest dzielenie się opłatkiem. Bo tak chciałam oczywiście. Robili, że ludzie proszą tak o. Tylko mi muszą przyjść. Proszę tak o. Proszę cię, wszystkiego najlepszego. Proszę gówno z dupy. Proszę gówno z dupy, no. Tak mówię, no. Jakieś trzy lata temu mi tak wpierdalała. Kotleta w ryj. Jeśli pozbieram potem. A już koniec odcinka. Jeszcze. I ten barszczu z uszkami od uszy człowieka. Uszy. To są uszy człowieka. Uszka czy uszy człowieka. To mi się nie podoba. Właśnie bo ja sobie świecie siadłem, żeby to wszystko widzę. Taki, już sobie pomyślałem, że już kończę. Powiedziałem, dobra, teraz mam.